The things I've seen, even I do not believe them.
Where I am taking these two, there's no coming back.
You think you're dreaming? What the? This is real.
Do what's here! It's the end of the goddamn world out there. All this persistence. This world is crashing down.
Cześć, z tej strony Moriturus. Witam Was w kolejnym odcinku serii Outriders. Gramy Technomantą. Jesteśmy obecnie w pierwszym mieście po kilku zadaniach związanych z tą miejscówką. Po rozpoczęciu zadań w poszukiwaniu innych Outriderów, po uratowaniu Zahediego. Kontynuujemy nasz wątek i musimy dostać się do Orlich Gniazd?
Wciąż nie mogę się przyzwyczaić do widoku twojej twarzy.
Szczytów.
Ta młodość. Jesteś dla mnie chodzącym wspomnieniem.
Tu mam jeszcze zadanie z historyczką do rozwiązania. Miasto wyrwy całość, ale tutaj lecimy. Tak widzicie 5 na 5, 1 na 10. Ale teraz są orle szczyty, także długa droga, długie godziny jeszcze przed nami. Jeżeli jeszcze nie oglądaliście, zachęcam do rozpoczęcia tej całej historii na playliście związanej z Piromantą, bo tam jest po prostu więcej czytania, więcej komentarzy. Tu po prostu będziemy chcieli przejść grę. Oczywiście będę wam pokazywał wszystkie notatki i tak dalej, ale mogłem coś pominąć w sensie w jakimś komentarzu w danym momencie. Tam jest moje pierwsze przejście gry, to jest kolejne. Zostaną jeszcze dwa, Niszczyciel oraz Manipulant. Już nie mogę się doczekać, jak będę mógł wykorzystać ich moce. A tymczasem przemieszczamy się do obszaru zimowego.
To ta wieża?
Ta kolejka linowa nie działa. Możesz spytać żołnierzy, czy można ją uruchomić.
Co to był za dźwięk do cholery?
Może nie będę gasił silnika.
Czyli takie same dziwne cięcie, jak było poprzednio. To wam pokażę, jak to wygląda.
Widzisz coś? Nic ani.
Tam musimy się dostać.
Może za słabo się przyglądasz.
Mogę zmrużyć oczy.
Jak myślisz, ile byśmy żyli, gdyby nie bomby?
Brama wjazdowa.
Po cholerę to w ogóle naprawiać? I tak jutro znowu się zepsuje.
Tu gdzieś widziałem, no właśnie. Tutaj możemy wejść,
Jasny gwint.
ale nic się nie dzieje.
Widzisz ten wulkan? Przez chwilę wydawało mi się, że wybuchnie.
No to czytamy.
Z nim nigdy nic nie wiadomo. Może wybucha, a może to demon beknął po jedzeniu.
Raport o stanie silnika Flores. Jest dosyć ciekawy. Zwłaszcza, że go profesor Karpiński. 3 miliony 600 tysięcy ton paliwa nuklearnego zostało wyczerpane. Jeszcze Inoch oczywiście, Orle Szczyty. Tutaj czeka nas pewna niespodzianka, ale jeszcze jak nie oglądaliście wcześniej, to będzie to dla was niespodzianka. Znaczy
Widzisz coś?
Nic.
boss, z którym będziemy walczyć. Już tak uprzedzę was delikatnie. Wpisy w dzienniku 1 na 10. Aha, bo są nowa miejscówka.
Słuchaj, Gil widział Alterda rozrywającego.
A widzę ich! Są tam na grani. Niech sobie będą.
Przyjemnie już tu nie będzie.
Cholerne potwory przegryzają się przez bramę. A ćwoki oczekują.
Tu jest wszystko zablokowane. Tutaj pan bawi się ogniem. Tu chyba była jakaś skrzynka. Albo pojawi się później. Tak, nasze zadanie to będzie mniej więcej też odblokować te
Lubię sobie myśleć, że jest ktoś tam na górze, kto na nas patrzy. I w pewnej chwili wyskoczy z chmur i powie: to tylko żart.
wagoniki. No niestety nie możemy tam spaść, jakbyśmy nawet usilnie chcieli. Idziemy pogadać z panią kapitan.
Ej, uwaga na te płomienie!
Kolejka linowa do wieży radiowej. Jest sprawna?
Odkąd rebelia przejęła kontrolę, mają wagonik po swojej stronie. Może jeśli powiesz bardzo proszę.
<laughs> Dzięki, spasuję. A drugi wagonik?
Odpuściłabym. Przejeżdża za blisko wulkanu.
Jest aktywny?
Od czasu do czasu splunie lawą, ale czai się tam coś o wiele mniej naturalnego.
Okej. To o co chodzi z tym wulkanem?
Cokolwiek tam jest, nawet buntownicy trzymają się z daleka. Przypłaciliśmy tę wiedzę. To coś kryło się we mgle i ściągnęło ich w dół klifu, rozsiewając płomienie. Sama tego nie widziałam, tylko słyszałam krzyki.
Zanim ściągnęliśmy wagonik, w środku zostały tylko krew i popiół.
Czyli muszę najpierw rozprawić się z wulkanem, zanim użyję kolejki linowej.
Jaja se robisz? Życie ci niemiłe, czy co?
Powiedz, jak się tam dostać.
Ach, posłuchaj. Jestem kapitan Dunham. Jest ścieżka, która wiedzie w góry. Jest tam czego się bać, owszem. Tylko nie wiemy czego.
Tędy nie, którędy?
Durne stwory nie wyglądają z bliska tak groźnie. O kurde! Czy właśnie się ruszył?
No to idziemy. Ale te ćwieki są świetne. Naprawdę. A tak zmieniając lekko wtopikowo, trzeci dzień pada deszcz. U mnie. No dobra, coś im pomógł przejść na tamten świat.
Co powiedzieli żołnierze?
Że kolejka linowa to jedyna droga do wieży radiowej. Jak bardzo jej potrzebujemy.
Obawiam się, że to jedyne miejsce z takim zasięgiem. Jeśli nie użyję twojej częstotliwości z tej wieży, by znaleźć sygnał, to możemy odpuścić.
To lepiej się rozgość. Zostaniemy tu przez jakiś czas. Ja mam randkę z wulkanem.
Nie tylko. Tu się będą działy dziwne rzeczy. Naprawdę dziwne. Ale lecimy. Co to nie my? Oczyść gniazdo. Czas na pierwszą śmierć, czy drugą w tej grze.
Czy to nie jest jeszcze to miejsce? Nie no, chyba to. Dobra, to jeszcze nie to miejsce w takim razie. Tu nie ma żadnych surowców. Dobra. O, i nagle zrobiło się. I to jest to paskudne miejsce. No dobra. A, nie włączyłem nagrywania. Dobra, nie, to nie widzieliście ostatnich 10 minut. Szliśmy sobie szlakiem do pająka. No i za chwilę będziemy z nim po prostu walczyć, także lecimy. Czasami tak się zdarza, że nie włączę nagrywania. Może się uda za trzecim, czwartym albo piątym razem. Bo było średnio ostatnio. Nawet bardzo średnio. Musiałem o 2 poziomy zmniejszyć poziom świata. A on jest paskudny. Zwłaszcza, że gramy z nim na 3 razy.
Zwinij się szybko, dobra?
Chyba nie. Chyba nie. Śmierć numer 1. Tak mniej więcej to wygląda.
Zwinij się szybko, dobra?
Dobra, tu trzeba uciekać. Okej.
Jakieś większe te pająki? To jeszcze długo trwa. Dobra. Dobra. Może coś z tego będzie ciekawego. I skończy się tylko na jednej śmierci. A nie na kilkunastu. O, jaki on jest paskudny ten pająk. Jest po prostu paskudny. Dobra, lecimy. Tu. Tu. Jemy z mocy od razu. No, dawaj, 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 dawaj. Leczymy się, leczymy.
Wiemy to. No właśnie. Pięknie to poszło, powiem wam. Piromantą grałem kilkanaście razy. I zmniejszałem też poziom świata, a tu się wszystko ładnie, naprawdę ładnie się udało. Skóra, super, tego nam brakowało. Wszystko zebrane, wszystko zebrane. No to i tu jest wyjście. Pani kapitan bardzo się ucieszy z tego względu. Zbieramy, zbieramy.
Kapitan Dunham, wulkan nie będzie już problemem.
Bestia nie żyje? To niewiarygodne. Niesamowite. Zaraz wydam rozkaz natychmiastowego przygotowania kolejki linowej.
Tu mam właśnie historyczkę. Idziemy do pani kapitan. To w tą stronę.
Jest robota do wykonania.
Tu jeszcze będzie kilka zadań pobocznych, ale na razie idziemy pogadać z trudną panią kapitan.
Wiesz co? Szkoda, że nie było cię z nami jakiś czas temu. Może teraz mamy szansę na odbicie tej góry.
Powiedz mi tylko, jak uruchomić kolejkę linową. Mój naukowiec musi dostać się do wieży.
Tak. Jest tylko mały problem.
Kolejny?
Wagonik, który kontrolujemy, nie jedzie do wieży.
Tylko w dół.
Jedzie do serca bazy buntowników. Gdy tam trafisz, zaatakują cię całą masą. Ale jak załatwisz dostatecznie wielu i odzyskasz kontrolę nad wagonikiem do wieży radiowej, wyślę twego naukowca w drogę.
No to mamy plan.
Hej! Mam wyrzuty sumienia, wysyłając cię w pojedynkę, ale po tym, co udało ci się dokonać...
Słuchaj, twoi ludzie i tak mają ciężko. Dam sobie radę.
Okej. Bardzo fajnie. W końcu mamy broń podwójną. Szkoda, że nie pokazuje, ile on ma tego. Ile ma amunicji, ale mają za mało. A tutaj porównajmy. Spowolnienie, pole minowe, bicze burzy. Dobra, weźmiemy to.
Trzymajcie się w parach i pilnujcie swoich pleców. Obserwować oznaczone współrzędne i raportować co godzinę.
Dobra, od razu przyjmiemy zadanie poboczne od pani kapitan. To już byście...
To cała twoja kompania?
Wcześniej było nas więcej. Ale coś się dzieje z ludźmi wśród tych wzgórz. Słyszymy głosy. Niektórzy odchodzą i nie wracają. Tak samo jak ci, którzy ich szukają. Ale być może Altert miałby więcej szczęścia. Zgodzisz się pomóc?
O, oczywiście.
Zbadam sprawę, ale nic nie obiecuję.
Kiedy po raz pierwszy usłyszeliśmy głosy, podejrzewałam, że wszyscy oszaleliśmy.
No podoba mi się jej strój. Naprawdę podoba.
Ale teraz... Czyli to prawda.
Gdzie jest
Naprawdę oszaleliśmy.
boska interwencja? Dobra. Tu. Oki. Kontynuować wątek będziemy w kolejnym odcinku. Także trzymajcie się. Cześć.
Są jakieś